Co?
Platforma z 8 desek, kurde, nieźle.
No i mamy krowę nawet, nie wiem, skąd się wzięła, ale mamy krowę.
Wow. Wiesz, tak opowiem ci klasyczną historię, kiedy mama krowa i tata krowa się bardzo kochają, to wówczas nic się nie dzieje i potem nagle pojawia się mała krowa.
O kurwa.
No.
Ale jest tylko jedna krowa.
Nawet nie kurwa, tylko krowa.
Dam to do odcinka, ale musiał ocenzurować. Albo nie, nie cenzuruję.
Niech będzie, niech będzie.
Jebać YouTube'a. Lubimy wszystko.
Nie cenzurujemy? Wow, Jasev bez cenzury.
Nie cenzurujemy.
Pamiętacie w GTA 5, jak była ta scena, co tego Marka Zuckerberga podróbkę się zabijał za pomocą bomby w telefonie?
Nie.
Nie.
A, to było takie coś.
Okej, jak będziecie mieli plus 972, to nie odbierajcie.
Wspaniałe.
Tylko odłóżcie telefon jak najdalej.
I jeszcze krzyknijcie na całe gardło Allahu Akbar.
No to właśnie.
O!
<laughs> Ale gówno. Na tym serwerze jest strefa <laughs> awczenia, czyli jak stoisz w niej i awczysz, to dostajesz pieniądze. To ja nie muszę grać.
Nie.
To ja nie muszę grać jakby w tym momencie. Dziękuję, będę siedział i pił piwo.
Wiem, że jest jakaś kobieta, która ze swoich łoniaków robiła piwo.
What the fuck?
Smacznie.
No.
Nie mam piwa.
Co? Mnie nie było przez chwilę, co się zdarzyło?
Rozmawialiśmy o herbacie z gówna, więc dużo straciłeś.
Stawiłem was na 5 sekund i o tym gadacie. Po prostu ręce idzie złamać.
Mhm. Idę ten sklepik zobaczyć. Skoro już mam 150 dolarów za stanie, to zobaczę, ile kosztuje jeden dirt.
Czy Guardian wam też wysłał wiadomość, że lubi gotowaną Pepsi? Ciekawostka. Female blanket octopuses are 40 times more massive than the males.
O. Nice. Ta samica tej ośmiornicy ma 2 metry, a ten męski ma kilka centymetrów. Urocze.
Nice. Very nice, Igorcian.
Ty. Czekaj, znalazłem nagle informację, że te ośmiornice blankę są mężczyźni, znaczy samce mają jakieś ramię i to ramię jest od nich odczepiane podczas stosunku.
Tym ramieniem jest penis.
Ale trzeba to jakąś zagrodę dla tych pieprzonych zwierząt zrobić.
No właśnie po to poszerzam wyspę, żeby móc to zrobić.
Jezu, i tych krów, dobra, wiesz co, chyba przez chwilę, sekundę nie będę budował.
Mam teraz tylko 18 dolarów, miałem 300 za awczenie, więc no.
O nie.
Bardziej opłaca się awczyć w tej grze niż nią grać widocznie.
Co z nami będzie?
No, dramat będzie.
Świnio, przesuń się.
Tańcz, ja tańczę, jak pojebany.
Pana. Pójdziemy do WC, jak już będziesz pijany.
Ciebie pijany.
O, świnia. Bardzo ładnie zrobiłaś.
A tańczy?
Jak pojebana.
Nice.
No masz rację, musi być. Czy naprawdę ona spadła? Czy ona jest upośledzona?
O, kolejna kurwa ta. Krowa.
Zaraz je wrzucę do zagrody, która już powstaje. Patrz, teraz co się stanie? Stała się światłość.
Wow. Dostałeś achievementa?
Nie.
O, villagera dostaliśmy.
To do zagrody z nim. Albo nie, zamknę go w klatce od razu.
Razem z kurą.
Razem z kurą. Nie, po prostu dam go do zagrody. Razem ze zwierzętami.
Dobra.
Bo tak go...
Rozumiem, że idziemy w takie trochę nazistowskie traktowanie jeńców.
Mniej więcej tak.
Niech będzie.
Ale chciałem kupić Bone Meala.
Jak poszło?
I zapomniałem kupić Bone Meala.
Spoko.
Coś miałem zrobić.
Cześć, ja nie usnę, dopóki się nie dowiem, gdzie jest ten pająk.
Wiesz co? Zrobię tak i się dowiem. Nie ma go. Pająk nie istnieje, po prostu dźwięk wydaje.
Ja mam wrażenie, że te dźwięki pająka są zaraz zanim on się pojawi.
Być może.
Dobra, ja idę sobie po drugie piwo.
Miałem tylko jedno.
Okej.
Zobacz, co się zrespiło, jak cię nie było. Jaka tabliczka.
Wow. Kurde, jaka dobra tabliczka.
Ona się zrespiła.
Tak. Kurde, nie wiedziałem. Taki mały update, ogólnie wszystko jest w piwie.
To właśnie wspaniale, prawda?
Tak, fenomenalnie. A z ciekawości, czemu one nie mogą wyjść?
Jej, wow, podziemie, podziemie. Kolejny level.
Wow. W ogóle chciałem powiedzieć, czemu one nie mogą wyjść po tym dywanie, bo co?
O, fuck. Bo nie mogą, po prostu tak to działa w Minecrafcie.
Aha.
Ratuj, <laughs> pomóż. Musisz to wykopać mieczem najlepiej.
Czekaj, co?
Musisz to wykopać.
Oj.
Najlepiej mieczem. Jak nie masz miecza, to...
Nie mam miecza. Czekaj, to zrobię miecza na szybko, no. Mam. Czekaj, weź się przesuń. Co się stało?
<laughs> Zleciałem. Farma wyrosła. Jej.
Oj.
Kurwa, dostałem.
Przeżyjesz, do wesela się zagoi.
Ale czyjego?
Prawda? Mojego.
Ej, mam pomysł. Czekaj, czekaj, mam pomysł.
No. Jaki jest to pomysł? Napiszę szybko program, który będzie zmieniał itemy.
Możemy... Tak. Nie, ale patrz, możemy zrobić coś takiego, żebyśmy tutaj zrobili takie puste przejście, puste wokół tego, żeby po prostu można było spychać łatwo te potwory.
Nie. Znaczy, moglibyśmy, ale...
Po prostu wiesz, tutaj jakby zniszczyć te deski, żeby było ten, na przykład na potwory, żeby je spychać.
No tak jest.
A!
<laughs> Potwory, mówiłeś?
Wow, a ja dostałem strasznie dużo strzał, nie wiem po co.
Do strzelania.
Ja. Oj, będzie nóż.
To nie bij go, odpuści sobie.
A jakbym go zepchnął? A to co on z nim zrobi właśnie?
Nic nie zrobi, po prostu będzie stał.
Spróbuję go zepchnąć. O, udało się.
No.
I koniec. Po <laughs> prostu zniknął. Co robisz, kolega? A, kutasiarka.
Kutasiarkę robię. Tylko nie mam kutasów, żeby zasilić kutasiarkę.
Ej.
Muszę kupić kutasy.
Cholera, to jest ten. To już.
Marchewki wyrosły, nice.
Nice.
Chciałeś uzyskać rangę media? Bardzo bym chciał uzyskać rangę media.
Marzę o tym. A w sumie, czekaj, my jesteśmy przecież media, my nagrywamy to.
No właśnie. Stawimy film i wyślemy do admina. Toż ja tam mówię, że ten serwer jest gówniany, ale trudno.
Cześć.
Żegnamy widzowie w jutrzejszym... Oj, klawisze trwałe.
Pa, pa.
<laughs> Żegnajcie widzowie w jutrzejszym odcinku.
Cześć.
Dokończymy kaktusiarkę. Przybędzie do nas dwóch nowych kolegów, których musicie poznać. I do widzenia.
Tak, tak, dokładnie. No.
Dziękuję. Chuj.
Cześć.
Piwo.